Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Pomietło, Sączersi.
Cześć.
Tak niewiele brakowało, żebyście wygrali, albo przynajmniej doprowadzili do remisu, ale zaczynamy od pierwszej połowy. dwa zero, fajne, fantastyczne wejście. By potem stracić tą przewagę na dwa trzy. Mateusz, dlaczego wypuściliście z rąk prowadzenie dwubramkowe?
Mm, no, przy dwa zero mieliśmy tu jeszcze sytuację zamknąć mecz tak naprawdę. E, gdzieś w drugiej połowie, gdzieś w drugiej połowie e, poluźniły, poluźniliśmy się w obronie przede wszystkim, gdzieś te łatwe bramki wpadły.
No właśnie.
Mm, później goniąc wynik, chcąc, chcąc podwyższyć na trzy jeden, tak naprawdę znowu tracimy tą bramkę. Przy remisie znowu chcemy atakować, znowu gdzieś chcemy wyjść na to prowadzenie. Niestety za bardzo się otworzyliśmy, zapomnieliśmy się skupić też na obronie i, i tracimy tą bramkę na trzy dwa. No i później już gonitwa niestety nieudana, brakło nam czasu, no trudno.
Jak ocenisz grę Bastka?
Mm, solidna drużyna na pewno. Yy, są i zawodnicy doświadczeni, młodzi, techniczni. Yy, bramkarz robi robotę przede wszystkim tu też. Yy, solidna drużyna, która widać, że jest liderem i nie z przypadku.
Bramkarz robi robotę, oczywiście. Tam w końcówce ostatnia akcja mogła wpaść na trzy trzy. Szymon stanął na wysokości zadania.
Dokładnie, dokładnie.
Patrząc na wasz zespół, dzisiaj, dzisiaj jakby to powiedzieć, te personalia wyglądały już takie, jak chcecie, czyli wraca Kamil Grudek, ty jesteś, czyli ci dunajcowi chłopcy. No i od razu też widać, oczywiście nie umniejszając żadnej osoby tutaj z Sączersów, no ale dajcie jakość, także brakowało wcześniej was, ty trochę więcej, ale Kamila też szczególnie.
No na pewno, no, walczymy tu tak naprawdę na dwa fronty i w Dunajcu, i tutaj. Próbujemy, próbujemy to wszystko pogodzić, nie zawsze się, nie zawsze się to uda. No ale jak już jesteśmy, to po to, żeby wykonywać dobrą robotę. Dzisiaj gra wyglądała, wynik nie. To trzeba za tydzień przyjechać i, i zdobyć trzy punkty, żeby umocnić się w tabeli.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.